W procesie zgłębiania własnej świadomości przychodzi taki moment, że zaczynamy się sami blokować w wyrażeniu tego, co czujemy i myślimy. Zazwyczaj to efekt odkrycia, że to, co przeżywamy w relacji z innymi, jest projekcją swojego wnętrza. Uświadamiamy sobie na przykład, że nasza złość na czyjeś zachowanie jest odbiciem złości na własną wypartą część. Co więcej, odkrywamy też, że wszyscy jesteśmy połączeni i tworzymy jeden wielki, zróżnicowany organizm zwany wszechświatem. Innymi słowy, wszyscy w takim samym stopniu współtworzymy to, co się dzieje, zarówno w życiu prywatnym, jak i globalnie. Trudno więc z taką świadomością mieć pretensje do innych, których wcześniej obarczaliśmy winą za nasze kłopoty. Skoro jesteśmy połączeni, każdy jako część większej całości, to obwinianie i walka z drugim człowiekiem jest w rzeczywistości zmaganiem się z samym sobą. Konfrontacja wydaje się być więc bez sensu. Jednak powyższe odkrycia bynajmniej nie uwalniają nas od dotychczasowych reakcji, trudnych emocji i od nawykowego kierowania ich przeciwko innym. Świadomość bycia połączonym raczej wywołuje dodatkową frustrację z powodu poczucia tkwienia w paradoksie. Bo przecież zewnętrzna rzeczywistość, ludzie, zjawiska itd., z którą mamy potrzebę się konfrontować, jest jednocześnie częścią nas samych. Ten osobliwy stan wywołuje więc poczucie tkwienia w sytuacji, w której nie ma dobrego rozwiązania. To trochę jak bycie w pułapce. Jednak jest w tym wszystkim pewne pocieszenie. Bo innym ważnym odkryciem w procesie samorozwoju jest też uświadomienie sobie, że życie to iluzja, że to, co się dzieje, nie jest do końca rzeczywiste i w pełni poznawalne, że jest złudzeniem, wytworem naszego umysłu. Co więcej, słowo iluzja wywodzi się od łacińskiego ludere, które oznacza zabawę bądź bawić się. Również w tradycji wschodniej, np. w hinduizmie czy buddyzmie, rzeczywistość opisuje się w podobny sposób. Określa się ją słowem maja, co oznacza namacalną i mentalną rzeczywistość, która absorbuje uwagę ludzi i innych istot po to, żeby ukryć przed nimi prawdę na temat ich boskiej tożsamości. Maja to również magia, czy też magiczna, kreatywna siła tworząca tą złudną rzeczywistość. I co z tego wszystkiego wynika? Otóż to, że nasze życie, świat, który postrzegamy, można traktować jak zabawę, grę, czy też opowieść, w której uczestniczymy. Dlatego nie musisz podchodzić do swojej egzystencji tak bardzo poważnie. Po prostu baw się tym, co się dzieje, tym, co cię spotyka. Tak jak aktor, który gra w filmie. On uczestniczy w historii, która nie jest prawdziwa. Z jednej strony przeżywa w niej wszystko to, co zwykle dzieje się w życiu, czyli radość, smutek, lęk czy złość, i jednocześnie wie, że to tylko gra.
Tak samo ty. Przeżywaj to, co się pojawia, wszystkie emocje, uczucia, myśli, niezależnie od tego, czy są dobre, czy złe. One po prostu są twoim doświadczeniem, takim czy innym. Są częścią opowieści, której jesteś jednym z bohaterów. Ale też jesteś jednym z jej współtwórców, ponieważ, jak odkryłeś już wcześniej, jesteś częścią większej całości i przez to masz na nią pewien wpływ. Dlatego przeżywając swoje życie możesz patrzeć na nie jak na opowieść, film czy zabawę. To sposób na to, żeby poradzić sobie ze wspomnianym paradoksem, że jesteś zarówno aktywnym twórcą swojego życia, jak i jego biernym uczestnikiem. Po prostu żyj, doświadczaj i baw się. Ze świadomością, że to, co się dzieje, jest jak przedstawienie w teatrze, za którego kulisami ukryta jest twoja prawdziwa natura. Tajemnica, którą nieustannie starasz się zgłębić. Dziękuję.